Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opuścił tłumy i wszedł do domu. Uczniowie podeszli do Niego i prosili: objaśnij nam przypowieść o chwaście na roli. On więc powiedział: siewcą dobrego nasienia jest Syn Człowieczy, a rolą jest świat. Dobrym ziarnem są synowie królestwa, a chwastem synowie złego. Nieprzyjacielem jest diabeł, a żniwem koniec świata. Żniwiarzami zaś są aniołowie. Podobnie jak zbiera się chwast, żeby spalić go w ogniu, tak też będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy wyśle aniołów, a oni usuną z jego królestwa wszystkie przyczyny upadku oraz tych, którzy postępują niegodziwie. I wrzucą ich do rozpalonego pieca. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Sprawiedliwi natomiast zajaśnieją jak słońce w królestwie swego Ojca. Kto ma uszy, niech słucha. Może najpierw chciałbym zwrócić uwagę na to, że uczniowie podeszli do Pana Jezusa tak na boku, osobno, z dala od tłumów i prosili o objaśnienie Jego nauczania. Dzisiaj też to się dzieje, dzisiaj też tak może i ma się dziać. Pan Jezus też chce, żebyśmy po prostu z Pismem Świętym w ręku spotykali się z Nim właśnie tak na uboczu, tam gdzie są ku temu sprzyjające warunki, jest jakiś spokój, cisza i żebyśmy prosili Go właśnie o wyjaśnienie, konkretnie o to, co nam, co każdemu z nas osobiście Pan Jezus przez to słowo, przez konkretny fragment Pisma Świętego chce tego konkretnego dnia powiedzieć.
Tak więc korzystajmy z takich możliwości, bo rzeczywiście Pan Jezus chce nam objaśniać swoje nauczanie. Ale przejdźmy do tego, co Pan Jezus faktycznie powiedział, do treści tego objaśnienia. Kiedy sam komentowałem parę dni temu tę przypowieść, to mówiłem o tym, że tym chwastem nie są źli ludzie. I to wyjaśnienie, które daje Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, które dał apostołom na osobności, prywatnie można powiedzieć, dla mnie osobiście jest tego też potwierdzeniem. Pan Jezus mówi, chwastem są synowie złego. Synami złego to są przede wszystkim szatani, złe duchy. Złe duchy są synami złego. My wszyscy jesteśmy synami Boga. A przynajmniej jesteśmy nimi do momentu, kiedy nie odrzucimy jakoś definitywnie Pana Boga, czyli do momentu, w którym rzeczywiście trzeba się już ostatecznie opowiedzieć. Trudno powiedzieć, jaki to jest moment w życiu każdego człowieka, ale myślę, że każdy z nas gdzieś będzie miał w swoim życiu taki moment, w którym dokona tego fundamentalnego wyboru, czy chce rzeczywiście być dzieckiem Boga. I oczywiście ostatecznie możemy to odrzucić, to Boże Dziecięctwo. Możemy się Boga wyprzeć, wyprzeć się tego Bożego Dziecięctwa. Tak jak każde dziecko może powiedzieć swoim rodzicom, nie jesteście moimi rodzicami. Oczywiście i tak jakoś tam dalej będą, ale tymi rodzicami, ale de facto już nie będzie ich nic łączyć. Natomiast stricte synami złego są po prostu złe duchy.
I na końcu czasów, w każdym razie przyjdzie taki moment, kiedy Syn Człowieczy wyśle aniołów, a oni usuną z Jego królestwa najpierw przede wszystkim wszystkie przyczyny upadku. Właśnie, wszystkie przyczyny upadku. Przede wszystkim, myślę, usuną z naszej duszy, z nas wszystkie przyczyny upadku. I też usuną z Królestwa Bożego tych, którzy postępują niegodziwie. Czyli tych, którzy właśnie wyrzekli się swojego Bożego dziecięctwa, co się wyraża właśnie takim świadomym wyborem niegodziwego postępowania, czyli postępowania, które szkodzi, niszczy, które nie ma nic wspólnego z miłością, które nie ma nic wspólnego z Bogiem. Właśnie oni będą jakby usunięci z Królestwa Bożego razem ze wszystkimi przyczynami naszych upadków, naszych błędów, błędów, które nazywamy grzechem, czyli przyczyną, razem z wszystkimi przyczynami naszych grzechów. Tak, dlatego, że oni właśnie dokonali tego wyboru, że oni się zbratali właśnie z tym grzechem świadomie, świadomie i z premedytacją. W każdym razie dziś wszyscy jesteśmy, możemy się czuć synami Królestwa, nawet jeżeli popełniamy grzechy. Ale jeżeli zależy nam na Królestwie Bożym, jeżeli je przyjmujemy, chociaż wiele razy zdarza nam się upaść, zgrzeszyć, ale jeżeli przyjmujemy Królestwo Boże, jesteśmy synami Królestwa. Nie jesteśmy żadnym chwastem. Jesteśmy dobrym ziarnem.
I mnie osobiście bardzo by zależało na tym, żebyśmy zachowali w sobie właśnie pod wpływem tej dzisiejszej Ewangelii, bo myślę, że na tym też zależy Panu Jezusowi, żebyśmy zachowali świadomość tego, że w oczach Boga jesteśmy dobrzy, nawet jeżeli popełniamy grzechy. I że o żadnym człowieku nie można dziś powiedzieć, że jest właśnie złym człowiekiem, że nie jest synem Królestwa, bo tak naprawdę nie wiemy, czy to, co zrobił, jest właśnie takim chwilowym potknięciem, upadkiem, czy jest jego jakimś ostatecznym, definitywnym wyborem. To drugie jest mało prawdopodobne, bardzo mało prawdopodobne. Ale oczywiście niech też to dzisiejsze słowo przypomni nam, że coś takiego jak piekło istnieje, że faktycznie można tak zbratać się z nieprzyjacielem Boga i człowieka, że można płonąć całą wieczność, czyli będąc jednocześnie nie być. Mówiąc inaczej, być w jakiejś wiecznej śmierci. To jest coś potwornego, przed tym Pan Jezus nas przestrzega. I rzeczywiście wybierajmy Królestwo Boże, wybierajmy Jezusa. Nawet jeśli będziemy się jeszcze potykać, czyli popełniać grzechy, to jednak wybierajmy Jezusa, aby Jego Królestwo, tak jak mówiliśmy sobie wczoraj, w nas rosło, coraz bardziej nas przemieniało, wypełniało sobą, abyśmy stali się po prostu w pełni, całkowicie, totalnie synami światłości, synami Królestwa, czyli po prostu takimi, jakim jest Pan Jezus.